Cześć, witajcie, z tej strony Creeper265. Dzisiaj zakupiłem w Tesco nowy numer BRAVO Sport, numer 24. Możecie nawet zobaczyć. Zawartość tego numeru to jedna saszetka naklejek 2013-2014, w tym pewno jakaś karta specjalna. I z tyłu oczywiście był zaczepiony album. Jak wiemy, teraz te saszetki, te naklejki stały się strasznie popularne. Tak samo jak karty. No karty tak, no karty są dla mnie bardziej ważniejsze, no ale naklejki także uprzedzam, będę także otwierał i zbierał z tej nowej wersji 2013-2014. Tu mamy plakat jeszcze Casillasa, Sancheza, Royce'a, Lecha Poznań, Manchester United i jakiś Big Show, Daniel Bryan. Dobrze. Jak gazeta, jak zwłaszcza zawartość, to wiadomo, plakaty. O, Sanchez, co to jest? What the... O, to mi się podoba, ten plakat mi się nawet podoba. Tu mamy Van Persie'ego, tu mamy Rooneya, fajny. Dość fajny, podoba mi się takie coś. Tu mamy niedokończonego Casillasa. W ogóle, tak jak no, o, goły Cristiano. Mamy Ronaldo. No, jak gazeta to gazeta, zawsze fajna. Można sobie poczytać, ja często czytam BRAVO Sport. I tak, saszetkę już sobie tworzyłem wcześniej, ponieważ niestety byłem u babci, więc otwierałem saszetkę u babci. Niestety, jak wiecie, niestety nie miałem przy sobie kamery, więc niestety, a byłem ciekawy, co mi się trafi. Taki jest album 2013-2014, tył klasyczny, stadion Champions League. No i tak, zawartość jest taka. Dziś trafiła mi się oczywiście piłka. No jak na pierwszą saszetkę mojego życia. Oczywiście już mamy napisane, że finał 2014 odbędzie się w Lizbonie. Więc to wiemy. Lampeczkę sobie troszkę przesunę, żeby bardziej mi tu świeciło na... O dobrze, chyba teraz będzie dobrze. I tu mamy tak, tu mam zgrupowanie, niektóre wyniki tutaj powpisywałem, ale niektóre nie. Tu mamy ogólnie zgrupowanie. Tu wklejamy te boczne naklejki, tak jak mieliśmy instrukcję z boku, jak możecie zauważyć. Widzimy ten bok. Tutaj ten boczek odklejamy, wklejamy tutaj, więc to możecie ogólnie nawet zauważyć, jak wklejacie. Zawsze numerki są pod naklejką. No i mamy tutaj Manchester United. No, mamy na przykład tak, 3 razy zdobyli Mistrzostwo Ligi Mistrzów tutaj.
3 razy Liga Mistrzów, UEFA Europy w ogóle, a to jest puchar, Super Puchar Europy, to jeden. Tego pucharu nie pamiętam, co to jest za puchar, ale ogólnie chyba w Lidze Mistrzów to chyba rządzi ogólnie Real, ponieważ on chyba, z tego co pamiętam, poczekajcie, zajrzę nawet na Real sobie. Tutaj ogólnie trafił mi się jeszcze, no, Real. Zobaczmy, ile miał mistrzów. Mi się zdawało, że on był najlepszy. Tak, 9 mistrzów, miał najwięcej, tak. A na drugim miejscu był Milan chyba, bo Milan też miał chyba. Tak mi się zdawało. Wiecie, nie wiem, ale tak mi się zdaje, nie? Sam nie wiem. Juventus 2 razy, Galatasaray. Galatasaray to cienizna, nic prawie, można powiedzieć. No i tak, a tutaj mamy zawodnika z Kopenhagi. No i tak ogólnie wygląda album. Co mamy na końcu? Mamy jeszcze karty specjalne. Grupa E, Schalke, Steaua, Basel, Steaua Bukareszt. Mamy zawodnika ze Steały, Pintili. O, fajny, solidny album, może się przydać. Arsenal. Trafiliśmy Controisa w naklejkach. Jeśli chodzi o Atletico Madryt, mamy Porto i Madryt. Mamy Controisa. Bramkarza Atletico Madryt. Zenit. O, Zenit się nie zna też. Mają Hulka, ale i tak im chyba to nic nie daje. No i ostatnia grupa Barcelona. Dzisiaj trafił nam się Xavi Hernandez. Fajnie. Milan. Dobra. Celtic, jeszcze tu mamy Celtic. Mamy jeszcze naklejki. O, finał Wembley, chyba pamiętacie, Borussia Bayern. Dobra. O, dobra, nawet fajnie. W ogóle, o, mamy. Nie wiem, chyba wymienię tutaj prawie wszystkich, no nie wiem. Puyol, Luis, Essien, Błaszczykowski, Ribery, Luis Adriano, Robben, Casillas, Drogba, Klopp, Jurgen Klopp, Cristiano Ronaldo i Ramos. Już reszty chyba nie wymienię. No to Ruskin Respect. Większość znam. Jeszcze powinny tu być w ogóle dodatkowe naklejki, ale chyba z tego co widzę, to z tego powodu, że O Boże, z tego powodu, że jak to się nazywa? Z tego powodu, że mamy już saszetkę, to chyba właśnie tak to nie ma. W zwykłym to raczej by to było, ale nie wiem. Dobrze, wiem, że ten album w tej chwili trafia do naszej kolekcji kart. Naszej kolekcji piłkarskiej Champions League. Mamy także album 2012-2013 Update i piękną książkę Realu Madryt. Tak. To jest moja cała kolekcja. Mam oczywiście tego więcej. Poluję oczywiście na album Match Attax i w ogóle Ekstraklasę, więc ja się z wami żegnam. Sądzę, że w tej kolekcji przybędzie. Mam nadzieję, że niedługo będziemy otwierać mega zestaw startowy, czyli starter packa. A jeśli nie starter packa, to pewno kulę. Zapowiadam wam o tym, że może być starter pack albo inne rzeczy, tak jak Champions League. Może być starter pack, może być kula, może być wiele innych, może być jakiś multipack do otwierania. Niedługo, jak wiecie, szykują się Mikołajki i z okazji Mikołajek będę otwierał około 6 saszetek kart. I jedna to, tak, jak chcecie widzieć, to tak. I będę chyba no, 5 saszetek kart, powiem wam tak, około chyba 4 saszetki kart i chyba 2 saszetki naklejek. Więc będziemy sobie otwierać. Naklejać ich nie będę od razu przy was, tylko po prostu sobie później nakleję, więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć, pa pa.